Czasem załamuję ręce, jak słyszę, jak rodzice, którzy są w trakcie rozwodu albo już się rozwiedli, manipulują swoimi dziećmi. Idę sobie ostatnio w centrum handlowym i jestem już blisko szerokiego wyjścia. Idzie przede mną mama z wózkiem, w wózku leży niemowlę, obok idzie taka kilkuletnia dziewczynka. Siłą rzeczy słyszałam rozmowę, bo nie mogłam ich wyminąć. I ta mama mówi do córki: dobra, pojedziesz sobie teraz do ojca, on jest na pewno dla ciebie lepszy niż ja, kupi zabawki, jakie zechcesz, jesteś tak niegrzeczna i niedobra, że ja już nie mam do ciebie siły. Po czym bierze to niemowlę na ręce i to ręce przytula, a tą dziewczynkę jakby tak emocjonalnie ochładza, oddala. Ta matka w tej dziewczynce przede wszystkim niszczy poczucie własnej wartości, bo uderzanie w rodzica, w ojca, matkę to jest jak podkopanie jej tożsamości. Drugie, sprawia, że ta dziewczynka nie czuje bezpieczeństwa, bo nie ma bezpiecznej rodziny, nie ma bezpiecznego obrazu relacji między matką a ojcem, nie widzi szacunku między rodzicami, a po trzecie, już wpędza to dziecko w jakieś takie poczucie zazdrości, bo widzi, że mama traktuje to niemowlę lepiej niż ją. Nawet jeśli się rozwiedziecie, to rozwiedźcie się z klasą i szanujcie siebie nawzajem i swoje dzieci. Obserwuj po więcej treści o relacjach z klasą.